Dzień dobry Państwu. Raz jeszcze. 9 maja. Pranie nam się suszy elegancko na słońcu. Jest godzina po 16. No i jak widzicie, ogród pięknieje. Buty jeszcze zostają do umycia. Paweł pracuje. My się tutaj, no wiecie co, organizujemy popołudniowo. Dzisiaj planujemy zrobić sobie pod wiatą pizzę, chociaż nie wiem, czy jeszcze w tym bałaganie. Planowaliśmy, że dzisiaj już nie będzie bałaganu, no ale widzicie, tutaj jeszcze cały czas prace są w toku. Więc nie wiem, czy dzisiaj tą pizzę. No chyba już dzieci się napaliły, więc trzeba będzie zrobić. Idę zasiąść na moment na słońcu. Gdzie reszta? Gdzie kidosy?
Nie wiem.
Aha, czyli pewnie w kryjówce. Gdzie jest ci zimno?
Nie.
Nie. No właśnie, mieliśmy jeszcze zasypać, słuchajcie, tą piaskownicę. Nie, brudź sobie butów, Matyśka. Bardziej. Tam jeszcze jedna deska została, o której zapomnieliśmy. Myślałam, żeby to zasypać, wysypać trawą, żeby to po prostu zarastało coraz bardziej, coraz lepiej. No ale jak widzicie, tu koparka cały czas parkuje, czyli Władek czasem ma ochotę się jeszcze pobawić chyba. <laughs> No dobra, no póki jest tak jest, tu jakieś szyszki powpadały, chyba dzieci wrzuciły. Jakoś tak bardzo mi to nie przeszkadza. Właśnie przed chwilą myślałam, że chyba będę prała firany, zasłony w całym domu. Co nie jest taką rzeczą prostą, jak się mogło wydawać, no bo normalnie w naszych poprzednich mieszkaniach nie było firan, to jest inna sprawa, ale <laughs> wydaje mi się, że w większości wypadków może to być dosyć proste. Tutaj firany są bardzo duże i bardzo ciężkie. No i to jest taka robota mało przyjemna. Tyle wam powiem. Ale no, może by mi się zechciało to zrobić, więc pewnie zrobię może jutro. Tylko Paweł mnie trochę zniechęca.
To jest to tamto.
No, bo babcia tutaj chce mieć takie jakby grządki, ale takie właśnie w tych betonowych kamieniach, żeby było łatwiej tutaj, po pierwsze estetycznie, a po drugie łatwiej zapanować nad chwastami chyba. Chyba o to chodzi.
Żeby na tych grządkach było to?
Matylda, ty tak za bardzo mnie nie pytaj, bo <laughs> ja, wiesz, jestem średnio dobrze zorientowana.
Ale nie, że jakby się chodziło to na tym? O co chodzi?
Nie, w tym będą te grządki, a chodzić się będzie pomiędzy tym. Kumasz?
Nie kumam. Zobaczę, jak będzie zrobione.
To właśnie, ja do końca też nie wiem, jak to będzie wyglądało. Tutaj babcia tym zarządza, więc coś się zobaczy. No. Panowie wiedzą, co robią, bo już to ustalili z babcią.
A tu co to będzie? Jakieś warzywo czy co?
No nie wiem, co babcia tutaj zrobi. No z babcią musisz rozmawiać. Ugryniu się siedzi znudzony. Już tak się poddał <laughs> chyba.
Co tam skoczyć?
No, co tam leży żółte? A tam konewka jakaś leży. To też by trzeba było stamtąd usunąć. Matyśku? Słyszałaś? Ale będę musiała powtórzyć później.
No nie.
Co tam wskoczy?
Oczko, o którym mówiliśmy już choćby dzisiaj wiele, wiele razy. Dalej wygląda bardzo przyjemnie. Ale kolor tej wody będzie się zmieniał z dnia na dzień, to na pewno. Teraz przynajmniej trochę ryby widać. Jak się podchodzi do oczka, to one się tu wszystkie oddalają. Można tam do ciebie podejść?
No tak, skończyłem.
A masz... Tam są moje okulary może?
Tak.
No to poproszę.
No dzieje się sporo.
To dobrze. Się dzieje, nie?
Tu mam, wgrywa mi się, wiesz, na Wi-Fi.
Ja po prostu pójdę tam na słońce, bo mi tu zimno.
Ale idziesz tam na leżak, tak?
Na leżak idę.
Dobra, ja tylko poczekam, aż mi się jeden wgra. Tu odpisałem wszystkim i... No i zaraz tam przyjdę.
No jeszcze mam ochotę dzisiaj coś tam w domu zrobić, żeby mi ten dzień tak, wiesz, za szybko się nie skończył.
Dobrze, dobrze. Idę tam. A oni już pojechali?
No nie, coś tam zamieszają. Nie, nie wiem, coś tam robią, ale pan Krzysztof chyba pojechał, a pewnie wróci zaraz.
Dobra. Dobra.
A ta kora to jest tu z jakiegoś powodu, czy ja mam ją stąd zabrać?
Nie, weź ją połóż tutaj. Rzuć ją, no tak.
Tu. Myszka dalej leży, teraz już do góry kołami. O tako. A, jeszcze to jedzenie dla psa, ale dobra, to można też.
Dobra, zaraz mówię.
No i nasze piękne kwiatki. Piękne, prawda?
Już idę. A moje okulary? A, dobra. Wyjąłem z samochodu i są w domu.
No to tak.
Jak nigdy dzisiaj mi smakowała wołowina
Dlaczego jak nigdy? Przecież często ci.
z rosołu i warzywa z rosołu.
No warzyw z rosołu to nikt nie chce jeść.
Warzywa, no tak, częściej.
I zobacz, jaki dosy są, Niuniek.
No ja nie wiem.
Pewnie
A, oni są tutaj za kryjówce, no.
w kryjówce tak zwanej, dobrze. A co tam leży na tym murze? To jest nasze coś? Czy to jest...
Nie, to jest to wieko z beczki w ogóle z Wehrmachtu.
Aha, wiem. Okej, wiem.
Naprawdę. Chyba 42 albo...
No to tak.
Twój dzień.
No się cieszę, nie, już. Jeszcze nie może wyjść, no.
No on to pewnie jest zdziwiony, że jest zamknięty, nie?
No na pewno.
Gdzie?
Ususzone leżą gdzieś tam. No bo tam może podlewali coś panowie wodą z tego oczka i się tam trochę kijanek wylało.
Może wylewali, wiesz?
I się ususzyły. <laughs>
Taki policjant w ogóle.
Tak, ale już Klara dzisiaj to znalazła i się pytała, dlaczego one są suche.
Patrzcie, kto tu jest!
Jest i kitonzo. Idziemy patrzeć. Ty, Kitku, to dzisiaj masz raj, bo w ogóle nie ma tego
A możemy być w kryjówce?
agresora. Możecie. Gdzie te kijanki widziałaś?
Tam są Chodź.
Zaraz zobaczę. Tylko się chcę na kota popatrzeć, zobaczcie, jakiś słodziak na słońcu się wyleguje.
Co? A wiesz, że on wcześniej, gdy ty nie widziałaś, to sprzątałaś, to on tutaj sobie i chciał tak, on już tak łapką wyciągał do tej ryby.
Dzióbek. Rybę?
No.
Głodny, Niunio, byłeś? Żeby rybę atakować?
No chyba tak. Chodź do kryjówki.
Ale mu dobrze. Boże, jaki on wygrał los po prostu.
A zobacz, jaki kwiatek idzie.
Wygrałeś życie, chłopie. Żbiku ty.
Żbiczek.
Jakie centki. Pokaż centki, żbiku.
Centki.
Na brzuchu ma takie ładne centki. O tak, super. Gdzie te kijanki suche?
Tutaj.
No mówię wam, <clears throat> że panowie podlewali pewnie wodą z oczka coś tu w tym rejonie i miały pecha po prostu, no. Nie, nie, nie musisz tego dotykać. Klara!
Fuj.
No to po co dotykasz?
Tutaj, mama, zobacz, jaka tutaj nasza baza.
Co jest?
Tutaj jest nasza baza.
Mhm, to jest wasza baza, dobrze.
Tutaj mamy krzesełka, kranik, kwiatki, półeczka, a tam nasz pokój.
Dobra. Okej, super. Dobra, idę dalej. Tylko nie siedźcie tu w tym cieniu, bo jest zimno. Właśnie tą suszarkę też muszę wyczyścić i postawić sobie tam. Aha, to z jakiegoś powodu to tak było, czy co? Ja nie rozumiem. <laughs> No dobra, niech to tak będzie. O, chyba coś popsułam. Muszę się zaraz dowiedzieć, czy to tak było celowo, z jakiegoś powodu, czy czysty przypadek. Bo właśnie tą suszarkę też bym przeinstalowała w inne miejsce. Bo ostatecznie się przydaje, nie? Dalej się bawicie? Wiesz co, Matyśka? Jakbyś mi chciała pomóc, to byłoby takie zadanie, żeby te donice, które są puste bez ziemi, wynieść tutaj z boku domu postawić.
Wiem. No. Jak z boku domu, że tam? Do kryjówki?
No chodź, pokażę ci gdzie. No tutaj, gdzie mamy inne donice. Ja bym tak bardzo tego nie musiała oglądać.
Ale to maluchy się bawią.
No dobrze, nie musisz mi pod nogami stawiać. Tu chodź, bo koło tych krzeseł możesz je ustawić pod murem.
No dobra.
Dziękuję.
A mogę później, bo Kiciuś na razie tam jest.
Możesz, tylko jeśli mogłabym ci już nie przypominać, to będę wdzięczna.
A wszystkie nawet te malutkie?
No tak jak stoją, jedna w drugiej. Zostaw tylko te, w których jest ziemia.
Dobra.
No to tak. Idę do mojego księcia. Zasiąść na moment. A następnie przemyśleć <laughs> dalsze kroki, bo tu nie wiem, może te okna będę myła jutro, wtedy kiedy będę prała te zasłony. Się biorę jak pies do jeża do tego, słuchajcie. Nie będę wam ściemniać. No to tak. Jestem. O, baterię miałam znowu przynieść, żeby posprawdzać te lampki, czy działają.
Dobra, to już na weekend.
I wszystko <laughs> zostawiam na potem. Wiesz, jak się to skończy w końcu?
No i dobrze. Można nagrywać. Czy ty właśnie rozpoczęłaś proces
Co? Jaki?
ośmieszania męża, bo jestem bez koszulki i w ogóle, i wiesz. I to jeszcze swojego. No.
Jakie ośmieszanie? Pochwalenia się.
No tak, ja trochę jestem zapuszczony.
No już nie kokietuj.
Nie kokietuję.
No to tak, wcale nie jest zapuszczony.
Jestem zapuszczony przez uszkodzony łokieć, no. To nie to, że mi się nie chce.
Jesteś bardzo przystojny.
Jestem kontuzjowany.
Świetnie wyglądasz.
Okej? No.
No to tak, pocukrowaliśmy sobie pięknie.
No nie mogę się nacieszyć tym, bo tu cały czas coś działa. Jest zarąbiście.
Wiem, wiem, ale jest pięknie.
Naprawdę jest przecudownie.
Pomyśl, że jutro już na pewno pan... Znaczy jutro, nie wiem czy na pewno, ale myślę, że jutro już pewnie skończą.
Chyba raczej na pewno.
Chyba <laughs> na pewno. I jutro już tu będzie tak ostatecznie, finalnie, dobrze.
No.
I wtedy już będziemy sobie tu siedzieć i się cieszyć. Wyobraź sobie.
To znaczy i tak się cieszymy, o, żeby nie było. No.
Nie no i tak się cieszymy, absolutnie, ale jutro będzie już koniec tych prac, no nie?
Mhm.
Dobrze. To na razie byłoby tyle. Narka.